Siemanko, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka. Witam się z wami z auta, bo odebrałam Oliwkę ze szkoły, byłam w urzędzie tam załatwiać jakieś papierkowe sprawy i słuchajcie, dzisiaj zaczynamy challenge, w którym to, uwaga, karteczki będą decydowały o naszym dniu, będziemy losować sobie różne zadania, wyzwania i w sumie takie decyzje. Karteczki będą podejmować za nas decyzje, no w sumie to, co wylosujemy, ale okej, jest ze mną Oliwka, ale jeszcze jej nie widzicie, o, wychyliła się tutaj, dobra, więc ja mam pierwsze losowanie dla Oliwki i chodzi tutaj o obiad, bo Oliwka niedawno wyszła ze szkoły. A, jeszcze zapomniałam powiedzieć, żebyście odwiedzali nas na Instagramie i na TikToku. Serdecznie zapraszamy. Witamy na naszym odcinku challenge'owym.
Witamy.
I słuchaj, Oliwka, masz pierwsze losowanie. Zobaczcie, co tutaj jest. Gdzie Oliwka zje obiad? No i na górze macie to, na dole jest to. Chcesz wiedzieć, co masz do wyboru? Masz do wyboru McDonald's albo obiad w domu. Wybieraj. Zastanów się. Lepiej się zastanów. No dobra, wygrałaś. Wybrałaś maka, a nie obiad w domu. I co będziesz jadła?
Happy Meala z burgerem, frytkami powiększonymi, no i Liptona Iced Tea. Liptona Iced Tea. Iced Tea mają same.
Okej, więc jak Oliwka wylosowała McDonald's, to jedziemy do McDonalda.
Dzień dobry, witamy w McDonald's. Słucham zamówienia.
Dzień dobry, poproszę Happy Meala.
Z nuggetsami.
Burger będzie bez ogórka, hamburger.
Zabawka do wyboru przy okienku zapłat.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Zapraszam dalej.
Co tam za smoczysko dostałaś do składania?
Tego takiego z zamku.
Z Mario.
Tak.
Najgorszego?
Nie.
On jest zły.
Jest dobry.
Nie, on księżniczkę porwał!
On jest kochany. Jaką księżniczkę? Nie ma w Mario księżniczki.
Jest!
No dobra, jest, ale bardzo lubię tego smoka.
Proszę bardzo, proszę bardzo, mama jedzie tutaj na drodze, wszystko, a Oliwka sobie szamie McDonalda, no ale jak ci się udało wylosować, to proszę. Dobra, jedziemy do domu. Słuchajcie, wchodzę do pokoju Oliwki, my już w domu, a tutaj jakaś Barbie rewolucja. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Co tutaj się wyprawia? Tutaj jakieś ubrania. Tam lalki na poduszce, domek od Enchantimalsów. Co jest grane? Ja mam dla ciebie kolejne pytanie losowe, zagadkowe i pewnie bardzo ci się nie spodoba. Kiedy Oliwka ma odrobić lekcję? Teraz, po szkole, czy może potem? Zobaczymy, jak wylosuje. Tał, tał, tarau, tał, tarau, tał, tarau. Losuj, losuj. Lady aż się zatrzęsła. No dawaj, Oliwka, śmiało.
Co?
Teraz! Więc biorę plecak, który standardowo został rzucony na wejście. Oliwka ma farcik, bo pani zadała jej tylko z polskiego teksty do czytania i ćwiczenie jedno, jedyne, szóste ze strony 17, więc zrobimy ćwiczonko.
Co? No bo nie zdążyłam zrobić i zadałam sobie trochę pracy.
Niespodziankę ma? Do domu sobie zadałaś? Bo w szkole nie zdążyłaś zrobić? No to masz więcej lekcji.
Jest! Lubię akcję.
Ale Oliwka masz łatwe. Przeczytaj uważnie zdania w ramce i dobierz je do obrazków i przepisz.
A to? A to?
No tutaj pisałeś w szkole, bardzo ładnie.
A to jeszcze. Zadałam sobie.
A, jeszcze tutaj. No dobra, no to to i to musisz zrobić. Tadam! A jak Oliwka odrobi lekcję, będziemy losować, kto będzie parował cały koszyk skarpetek po praniu. One czekają, czekały na ten challenge, słuchajcie. No i za bardzo to nikt nie chce tego robić, więc... Tylko że teraz chyba ja będę losować, bo na razie Oliwka tylko losowała, więc teraz będzie moja kolej i mam nadzieję, że wylosuję Oliwkę. Okej, więc teraz losujemy skarpety i ja... Co ty mi zrobiłaś? Puste kartki!
Nie chcę.
Ale ty mnie oszukałaś. No dobra, więc ja teraz będę losowała i żeby nie widzieć, co tutaj jest napisane, to ja zamykam oczy, w ogóle zamykam oczy i kto będzie parował te skarpety, cały koszyk skarpetek, kto będzie składał je do pary.
Na dole weź, to jestem ja, proszę.
Na dole?
Tak. <laughs>
Nigdy więcej ci nie uwierzę. Czy ktoś powiedział koszyk skarpetek? Życzcie mi powodzenia. Ja sobie składam, a Oliwia do mnie, ej, widzę parę, ale nie powiem ci gdzie. I się jeszcze gapi na mnie. Skończyłam, udało się, cały koszyk i oczywiście znalazły się też skarpetki bez pary i nie wiem, jak to jest. I piszcie, czy u was też tak jest, że jak na przykład, no nie wiem, kto robi pranie u was, ale ja zawsze jak wrzucam skarpetki, to zawsze, ale to nigdy mi się nie zdarzyło, że jak potem one są składane, to że wszystkie się odliczają i ja nie wiem, co się z nimi dzieje. Naprawdę nie wiem, gdzie są te skarpetki. Mam kolejne karteczki i to będzie tym razem wybór dla Oliwki. Wy w sumie już wiecie, ona jeszcze nie. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że Oliwka tam coś dostała. Oliwka zaraz, za chwilę, ja chcę wytłumaczyć najpierw. I ona jeszcze nie wie, co dostała, a na pewno jej reakcja to będzie złoto, jak to zobaczy. Więc zadam jej pytanie, czy otwiera, znaczy czy chce zobaczyć to teraz, czy może potem. Mam tutaj na karteczkach napisane tak lub nie i jeżeli wybierzesz tak, no to pokazuję ci teraz, a jeżeli wybierzesz nie, to zobaczysz to dopiero potem. Więc wybierz dobrze. Czy chcesz zobaczyć swoją niespodziankę?
Tak.
No to wybierz. No! O nie, ja to mieszam teraz, podglądałaś.
Tak, hehe, widziałam, że nie ma nic, a dłuższe było, bo przez to widać.
Co? No ale przecież jak mogłaś widzieć to? No dobra, to idę ci pokazać.
Patrz, patrz.
No, no. No nic nie widzę.
Widać.
Nagrywałam odcinek, w którym otwierałam paczki od widzów i tutaj jest mega przesyłka dla Oliwki. Oliwka nie nagrywała ze mną tego odcinka, bo ona była w szkole, więc zaraz zobaczymy jej reakcję. Okej, więc przekazuję w ręce Oliwii to coś.
Mogę już?
Możesz. Martyna wysłała ci cały worek pet shopów. Ja jak to zobaczyłam, to byłam w takim szoku i nie pokazywałam wszystkich, więc możemy tutaj wszystkie ułożyć i sobie pooglądać, bo ja chyba pokazałam tylko 3.
Mam taką zieloną żabę, o. Taką podobną.
A, to teraz będziesz miała... Ej, zielony i pomarańczowy, twoje ulubione kolory.
Martyna, dziękuję ci z całego serduszka.
Zobaczcie tylko, ile tych pet shopów jest. One wychodzą z ukrycia, a my je rozkładamy, co tam?
Mamo, mam takiego samego.
O, bliźniak! Ej, ale ten króliczek tamten jest taki mega słodziak. I jeszcze... A to ten królik, no. A jeszcze ten, co tutaj stoi. Jeszcze wszystkich nie widzieliśmy. O, Oliwka tam jakiego fajnego kota położyła. Wpadłam na taki pomysł, że i tak muszę podjechać do sklepu, więc może wylosujemy, kto komu kupuje prezent, a potem karteczki zdecydują, w jakim sklepie mamy go kupić. Tylko tym razem to Lady zdecyduje. Lady, wybierz, kto będzie miał prezencik. No wybierz. No chodź, no dawaj. Tu wybierz karteczkę. Nie do mnie. No dobra, ej, ale Lady, tu musisz wybrać którą kartkę. No matko, ty do mnie chcesz przyjść, no co ty?
Lady.
Ej, no ale przeszła z tej strony, więc tą wybieramy. Poczekaj, kto dostaje prezent? Daria! Tak, Lady, tak!
Ej, ale to nie fair!
Tak, Lady, bardzo dobrze!
To nie fair, bo ona przeszła.
Nie, bardzo dobrze, super, Lady, jesteś mega, kupię ci smaczka! A teraz muszę napisać na karteczkach, w jakich sklepach Oliwka mogłaby mi ten prezent kupić. Na przykład Pepco, Deals i Teddy na przykład. Zobaczymy, co Oliwka wylosuje, gdzie pójdziemy. Dobra, to teraz wylosujesz karteczkę, na której będzie sklep, gdzie kupisz mi prezent. No dobrze się zastanów, dobrze się zastanów.
Cieszysz się z tego?
Dobrze się zastanów.
To jest...
Teddy. No dobra, to wybierzesz mi coś z Teddy'ego.
Aha.
Jedziemy, ubieraj się. <laughs> Co? Lady, no ty nie możesz jechać z nami do Teddy'ego, ale za to, że mnie wybrałaś, kupię ci też coś. Kupię ci coś w Teddym, obiecuję. Jesteśmy pod Teddym i słuchajcie, tutaj w ogóle przed nami jakaś szyba i mnóstwo rzeczy imprezowych. I ja sobie tak pomyślałam, że może wiem, co bym chciała dostać, ale nie wiem, czy to będzie w tym sklepie. Oliwia, w ogóle masz pomysł na mój prezent? Co byś mi wybrała?
A mogę ja też coś?
No ej!
Ale też malutkie.
No nie wiem, pomyślę, zobaczymy, jaki mój prezent wybierzesz.
Dobra.
A dla mnie co wybierzesz?
Nie powiem.
Oliwka ciężko myśli, co wybrać. Co tu wybrać? Czyli co jest? Wybór? Ale wiesz co, Oliwka?
Ale to jest jeszcze ładne, patrz.
O, ale powiem ci, że trafiłaś, bo ty masz maseczkę, a ja nie mam do spania.
Albo to jest też ładne.
To też jest ładne, ale powiem ci, że z maseczki będę zadowolona takiej do spania, tylko którą? Zastanów się jeszcze, czy ta, czy inne. Słuchajcie, my już w domku i pokażę wam, co dostałam i co ja kupiłam Oliwce, bo też jej wybrałam mały prezencik i najlepsze są jaja takie, że jak nagrywaliśmy właśnie te maseczki, ten wybór cały i tak dalej, to padł nam akumulator, a ja mówię, a zdążymy tam, po co brać następną baterię. No ale tak wyszło. No i słuchajcie, Oliwka znalazła mi jeszcze fajniejszą maseczkę z takimi fajnymi brokatowymi oczami. Tutaj jest maseczka Oliwki. No nie są takie jakby podobne, ale słuchajcie, ona, ta moja, ma z tyłu fioletową taką podszewkę, więc jest idealna. Tak jak obiecałam, kupiłam Lady za wybór jakiejś smaczki. Nie wiem, bo ja nigdy tam w tym Teddym nie kupowałam jedzenia dla psów i mam nadzieję, że to będzie okej, ale no nie wiem, tak do pochrupania albo tak dla, no nie wiem, ale damy jej zaraz spróbować. I słuchajcie, gdzie jest śniadaniówka Oliwki? Bo kupiłam jej śniadaniówkę, bo znowu jej się rozwaliła. Śniadaniówka oczywiście musiała być w pomarańczowym kolorze, ona jest taka z tęczą i wiecie, co jest w niej fajne? Że otwieracie sobie ją, poczekajcie, bo to jest skomplikowane.
To zamknij.
To jest tak otwierane i tutaj macie przegródkę, a tu jeszcze dodatkowo macie tak i tutaj możecie bezpiecznie na przykład schować kanapkę. I ta śniadaniówka, słuchajcie, kosztowała 5 zł, więc naprawdę spoko. No i Oliwka jeszcze oczywiście sobie wybrała naklejki, jakiś tam zeszycik naklejkowy, więc dobra. Czas na kolejne losowanie. A powiem wam jeszcze coś, my teraz na bieżąco śledzimy kanał i liczbę subskrypcji, bo to będzie już dzisiaj. Dzisiaj będzie 100 tysięcy, no Jezu, ja się zaraz popłaczę.
Jak to? I dostaniemy kiedy przycisk?
Nie mam pojęcia, nie wiem jak to działa, ale ja normalnie zaraz będę wyła i ja tylko tak patrzę i patrzę. Dobra, więc przechodzimy do kolejnego losowania. Tutaj, słuchajcie, mój małżonek kochany ogarnął mi kuchnię po obiedzie. Pozmywał, rozumiecie? Jestem w szoku, bez żadnego losowania. To jest po prostu jakiś hit dzisiaj, ale bardzo mu dziękuję. No i a my będziemy z Oliwką losować, kto odkurza. Bo tego już nie zrobił, no bo to już by było chyba za piękne. Więc dobra, daję to Oliwce i będzie wiadomo, czy odkurzam ja, czy może Oliwka. Losowanko, kto będzie miał odkurzanko?
Mówiłam, że widać. Mówiłam, że widać.
Dlaczego?
No bo tak prześwituje.
Dobra, słuchajcie, Oliwka została kamerzystą, a ja tutaj mam znowu Daria i Oliwka. Kto będzie wrzucał ręczniki do prania? Kto wstawi pranie? Jeżeli to będę ja znowu, to oszaleję po prostu dzisiaj. A chciałam jeszcze zrobić ten challenge, że jedziemy na zakupy i tam losujemy sobie na przykład kto co kupuje, komu i tak dalej. Ale jak ja mam takiego pecha, to ja nie wiem. Dobra, zamykam oczy na maksa, słuchajcie, żeby nie było, że oszukuję. Tutaj sobie mieszam.
Weź to dolne, proszę.
Jezu, po co to powiedziałaś teraz ja?
Weź górne, weź górne.
Dlaczego? Powiedz dlaczego? O Boże, przytul mnie. Dlaczego, lady, to musimy być my, to my musimy włożyć ręczniki do prania. Nagramy sobie to, wiecie, to takie o. Pyk, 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 kapsułeczki do prania. Pyk. Szukamy, szukamy. Bęc, bęc, bęc. Tutaj mamy takie perełki zapachowe z Dealsa. One są takie same praktycznie jak z Lenora, są dużo tańsze. O, tu, tu, tu. Czy wy to widzicie? Na ten moment mamy tyle subskrypcji. Tutaj jest taka jakby karta na żywo, że wiecie, co osoba dojdzie, to to się odświeża. I ja już czekam, po prostu ja będę czekała do nocy, żeby to się, wiecie, już skoczyło, że mogła zrobić zdjęcie. To teraz słuchaj mnie, kobietko, bo oprócz tych pet shopów tam były jeszcze inne rzeczy dla ciebie, więc ja ci daję te paczki do oglądania. A potem wylosujemy sobie, kto otwiera paczkę kolejną od widza. I mam nadzieję, że to właśnie, jak teraz nie wypadnę ja, to będzie podejrzane. Ej, ale dziwnie wyglądamy od dołu. Lady! A ty jak? Lady! Halo! Ała! Lady! Oliwka sobie teraz ogląda paczki, które ja otworzyłam w poprzednim odcinku i tutaj jest paczka od Oli, którą bardzo pozdrawiamy, a tutaj jest paczka od Martyny, od tych Giga Pet Shopów.
Mamo.
Tylko uważaj, bo tutaj jest jedna paczka dla Stasia. Mamy kopertę dla Oliwki. Co tam będzie? Bo ja wiesz, nie otwierałam, bo nie chciałam, bo no w sumie dla ciebie zaadresowane, no to ja nie mogłam, no nie? Co? O, ja też dostałam bransoletkę z imieniem.
Ja sobie tak zostawię. Nie otwieraj, bo chcę sobie tak zostawić.
Super! Śliczna!
No i to wszystko. Teraz jakiś chyba rysunek, albo nie.
No, musisz wszystko pooglądać.
To jest list.
Ej, ale to jest też dla ciebie? Dla Dawida!
A, dobra.
Halo, to dla dziada! Świnko, mała. Ej, halo, uważaj z tym smoczkiem. Zobaczcie, jakie Oliwka kupiła smoczka Lady. Ale ja bym ci chciała dać prezent. Halo, uspokój się. Bo zobacz, dlatego, że ty mnie wybrałaś, to ja ci kupiłam takie smaczki. Chcesz spróbować? Chcesz spróbować?
Siad! Siad!
Lady testuje smaczka. I co, dobry? Halo, dobry czy nie? Dobry? Od ciebie to się w ogóle niczego nie można dowiedzieć, Lady.
O matko, to jest chyba jakieś uspokajające. Uspokajający smaczek! Ojeju! Naprawdę ci to tak uspokoiło? Musimy kupować tego więcej! Ty świnko mała! Ty świnko mała! Ty, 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 ty! Słuchajcie, ja cały czas śledzę i zobaczcie, jak mało zostało! Słuchajcie, to będzie już ostatnie losowanie w tym odcinku i zdecydujemy tutaj, kto będzie wybierał paczkę do otworzenia i kto ją otworzy. I słuchajcie, teraz Oliwka będzie losować, kto wybiera, którą paczkę otwieramy. Mamy akurat 4 do wyboru. I kto ją będzie otwierał. I tylko zamykaj oczy, bo ty jesteś oszukista.
Nie!
Tak, tak, tak. Proszę zamknąć oczy. Zamknąć oczy. Zamknąć oczy. <laughs> Zamknąć oczy. No, zamykaj oczy. Na maksa zamykaj. Nie oszukujemy. I mów góra czy dół.
Góra i dół.
Góra czy dół? No dawaj.
Dół.
Dół?
Nie. Góra. Dół.
To ja! Okej, więc słuchajcie, mamy 4 paczki i ja sobie wybiorę tą taką średniego rozmiaru, dlatego że odcinek już chyba dość długo trwa, a jak będziemy miały otwierać te duże, w ogóle te duże może zabierzemy na specjał.
Weź to, weź to, weź to.
Na specjalny odcinek. Ja wybieram tą.
Nie, weź to.
Tą bierzemy na specjał. Wybieram tą. Dzisiaj sobie otworzymy tą i zobaczymy, od kogo do nas przywędrowała. Okej, więc Oliwka zdziera papier, bo to jest fanka zdzierania papieru.
I teraz będę więcej gadać od mamy.
<laughs> Okej.
I pokazywać.
No zdzieraj już.
Zielone, zielone, robię sobie zielone.
O! Zobaczcie, ile tutaj się dzieje na tej paczce.
Mama, ja miałam pokazywać.
Tylko że jest tasiemka, to będzie trzeba wziąć nożyk.
Dobra, idę po nożyczki. Dobra, moja reakcja, coś w środku w paczce.
Wow! O matko, jak fajnie zrobione, zobaczcie! Tutaj mam aż przyczepioną gumę.
A to się otwiera? Się bierze?
No, to ja od razu biorę sobie tutaj, o, lista kanałów. Darlivka, Oliwka Drobuszewska, Mister Drobny, Mufinart, Maribo, ale super. I jeszcze mamy napisać swoje. Śliczne. Czy zrobicie 3D Marker Challenge? Zastanawiałam się nad tym, czy zrobicie odcinek, gdzie Oliwka lepi z plasteliny, a Daria musi to kupić.
Mama, coś w środku jest.
No, myślę, że zrobimy. No to otwieraj. Czy zrobicie 24 godziny w domku na drzewie? Zrobimy.
Wow!
O, wow, ile pięknych, błyszczących koralików!
Już pokazałam.
Tutaj zobaczcie.
No brawo! Widzowie, otwieram Milka Secret Boxa, a mama czyta.
A ja czytam. Cześć, mam na imię Lenka, mam 9 lat i chodzę do trzeciej klasy. Uwielbiam was oglądać i bardzo się cieszę, że Oliwka ma swój kanał. W listopadzie miałam zabieg na oko. O, to Oliwka miała w lutym. Bardzo chciałabym się z wami spotkać, no byłoby super. Mam pytanie, kiedy założycie swój sklep?
To nie jest takie proste, jakby się wydawało, ale mam nadzieję, że kiedyś się uda. Myślę, że paczka Wam się spodoba, bardzo się starałam. Pozdrawiam całą rodzinkę, Lenka. Również byłam w Darłówku i w Wiciach na wakacjach. O! To my, Lenka, bardzo Ci dziękujemy za tą superową paczuszkę i oczywiście serduszko i pozdrawiamy!
A wiesz? Jeszcze Lady daje, bo tutaj stoi serduszko.
A Lady też wysyła serduszko. Słuchajcie, my tutaj to mamy nawet ponumerowane. Ja wzięłam 11, ale to będziemy sobie tak losować. Tylko co to jest? Tam jest coś fioletowego, brokatowego, ja tego nie mogę...
Patrz!
O, wow, gumeczka taka mini. Ej, co to jest? Jaka kula kauczukowa wielka, piękna. Oliwka w Milka Secret Boxie znalazła krówkę i taką mini, mini gumeczkę emoji.
Oh my god.
Co? Pokaż. Ja nie mogę, ale to jest super. W tą stronę darlivka tutaj pisze. Piękne.
No i tutaj jeszcze liść.
O, tutaj też mamy jakąś listę. A, bo widzicie, to jest podpisane dla Darii, dla Oliwki, dla Dawida, dla Stasia, wysyp, wysyp i tak dalej, a my to wszystko... Czy zrobicie spotkanie we Wrocławiu? Niestety nie mam TikToka ani Instagrama, że no nie ma za co, kochana.
Patrzcie, teraz będę otwierać.
Co do Wrocławia, no to otwieraj. Co do Wrocławia, to bardzo prawdopodobne. Wow, tam pewnie znowu będą. Zobaczcie, jaka fajna ta.
Co jest?
I tam w środku coś jest. <gasps> Oliwia, tutaj masz chyba tatuaż ze Sky.
Cześć!
I tutaj jeszcze coś jest, jakaś karteczka.
No też ich mam za patrolu.
Zachowajcie pudełka, proszę. No pewnie, że zachowamy, bo są mega super. Świeczuszki. I słuchajcie, pociągnij maseczka. Zaraz zobaczymy. Oliwia, dlaczego ty wchodzisz pod stół?
Znowu mi spadło.
Ej, no zobaczcie, fioletowa maseczka. Pasuje jak ulał.
Naklejki.
Piękne naklejki też masz. A co to jest? 17, dla kogo to było? 17 jest dla Darii i dla Oliwki, więc ja sobie pozwolę to otworzyć.
Naklejki.
Dobra, otwieram. Coś, co jest dla nas, Oliwcia. O, wow!
Naklejki.
Zobacz, jaki piękny kot. Zobaczcie, ale śliczny.
Ale ładne. Znowu naklejki.
I tutaj, słuchajcie, jeszcze mamy taką przywieszkę jednorożca, Lenka, ale to jest super.
Naklejka. Ile tych naklejek? Mama się z tego ucieszy.
12 dla Oliwki.
Naklejka z Rabula.
No, ja uwielbiam rabula. To jest dla ciebie, proszę.
Okej.
Ósemka też jest dla Oliwki, więc ja tutaj już sobie odznaczam. Jedyneczka jest dla Darii. To te są dwie twoje, to jest moje. Ale zobaczcie, jak wszystko pięknie zrobione, jakie torebeczki.
To też? To czerwone też?
To jest dla ciebie też, no. To ja sobie otwieram to moje.
Bo ja mam 12.
O, mam diamentową, kosmiczną, nie diamentową, tylko brokatową, co ja gadam. Ale słuchajcie, Lenka tutaj nas pogodziła na tym challenge'u, bo jest idealnie podpisane, kto ma co otwierać, a my tak losowałyśmy, że niby ja miałam otwierać. Piąteczka, wysyp na siebie.
Tu jest jakaś karteczka, nie wiem co tu pisze. Mam, przeczytaj.
A ja podkurzałam. Błyszczyk. 13 jest dla Darii, to Daria sobie otwiera.
Również mam taką bransoletkę z napisem Oliwka.
O, z imieniem Oliwka. <gasps> Zobacz! Moja postać z Toca Boca, ale super zrobiona. Ej, jeszcze tutaj coś mam. Naklejka. Ej, to jest naklejka?
Wycinałem z kartonu. Jeszcze świąteczne.
Ej, nawet jest coś dla Stasia, ale Stasia dzisiaj nie będzie, bo on z Dawidem sobie...
Mam muszelki. Patrzcie, piękne, nie?
15 jest dla Oliwki, to też dla ciebie. 14 jest dla Dawida, to ja dla chłopaków zostawię, oni sobie potem otworzą. Tutaj mamy autografy.
Coś dzwoni.
Dzwoni coś? Chipsy czy pizza?
Chipsy.
Mama czy tata?
Tata. Mama. <laughs> To jest
Ale serio? Telefon czy komputer?
telefon.
Szkoła czy przedszkole?
Szkoła.
Płatki czy tosty?
Płatki.
Zielony czy różowy?
Zielony!
Pies czy kot?
Pies.
Siostra czy brat?
Siostra.
Nie ma siostry! Zobaczcie, jaką Oliwka śliczną postać z Toca Boca dostała.
7.
7 jest dla Darii, a 9 jest pytania dla Darii.
No i
No dobra, to ja też sobie otwieram i zaraz będziemy wam odpowiadać. Znaczy ja będę.
6.
Oliwka czai.
Wy. I.
6 wysyp na Oliwkę.
Dobra, wysypuję.
Fiolet czy różowy? Fiolet, Toca Boca czy Megatown? Toca Boca, pizza czy spaghetti? Pizza, McDonald's czy KFC? KFC? Wiesz, że ja tu odkurzałam.
Wiem, i masz więcej sprzątania. Haha.
Barbie czy Rainbow High? To jest ciężkie pytanie, słuchajcie.
Barbie! Ja Barbie.
Lego Dots czy Lego Friends? Lego Dots.
Lego 4.
7 jest dla Darii, to ja sobie.
A 4? A 4?
4 jest dla Stasia. <laughs> O, ja też dostałam bransoletkę z napisem Darlivka.
A 3? D, L, A.
Które? 3? Dla Dawida. Dla Dawida, to trzeba im odłożyć, oni sobie potem to pootwierają.
A 2, 2.
2 jest dla Oliwki i czwóreczka jest dla Stasia też. Dobra, to trzeba tutaj spojrzeć, czy nic nie ominęłyśmy na pewno. 16.
Finia, Halinia, Hamana, Rejna,
16 dla Stasia. Idziesz teraz po odkurzacz.
Nie. Na, na.
Tak. Będziemy się z wami powolutku żegnać, ale o matka, aż chrypę dostałam, ale zanim to zrobimy, to oczywiście pozdrawiamy. Ja sobie tutaj na komputerze włączyłam komentarze pod ostatnim filmikiem i będziemy sobie losować. Więc pozdrawiam Sweet Jaguś, pozdrawiam też Natalię Olczak, pozdrowienia lecą też do Natalii Janiec, pozdrawiam też Barbarę Bukłacho, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam. I na koniec pozdrawiam Martynę Gołyźniak. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał, a jeżeli chcecie, żebyśmy na przykład zrobiły losowanie na jakichś zakupach z tymi karteczkami czy coś, to piszcie w komentarzu. My bardzo chętnie zrobimy taki odcinek i wiecie, co jest po prostu cudowne, że ja jutro jak się obudzę, to będziemy mieli 100 tysięcy na kanale, bo w tym momencie, słuchajcie, brakuje Tylko 32 osoby. Więc bardzo dziękujemy za oglądanie. Wpadajcie na kanał do tej pani, Oliwia Drobuszewska. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
I dzwoneczek.
Wpadajcie na naszego Instagrama i TikToka. No i co? Widzimy się już niedługo na specjalnym odcinku z okazji 100 tysięcy subskrypcji.
Tysięcy. Mama, mama!
No?
Papa.
Ja nie czaję tego pożegnania.